My bardzo często próbujemy się doktoryzować z każdej odrębnej dziedziny prowadzenia biznesu. My, znaczy ja to widzę u przedsiębiorców. Chcę wszystko wiedzieć szczegółowo, jak się liczy płacę pracowników. Chcę wiedzieć, jak się zleca reklamy na Facebooku. Chcę wiedzieć, jak się coś tam robi. Chcę wiedzieć, jak się coś tam robi. Prawda jest taka, że kiedy się zaczynasz doktoryzować z tego, z tego, z tego i z tego, to nigdy nie wyjdziesz z tej ślepej uliczki. Nigdy nie wyjdziesz z tego grajdołka, bo nie znam osoby, która jest perfekcyjna, doskonała i jest, wiesz, super ekspertem w każdej z tych dziedzin. Ale smutne jest to, że ty, kiedy chcesz prowadzić biznes i chcesz mieć szczęśliwe życie i chcesz być naprawdę, wiesz, wolnym człowiekiem, to nie potrzebujesz mieć tak szczegółowej, tak dokładnej wiedzy w każdej z tych dziedzin. Problem polega na tym, że to nasze poczucie bycia nie dość dobrym nas cały czas wpędza w to. Nie, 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 jeszcze muszę to zrobić, jeszcze muszę to zrobić, jeszcze tego nie mogę, jeszcze nie mogę się poczuć szczęśliwa, nie mogę się poczuć dość szczęśliwa, bo to, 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 to. Jeszcze poczuję się dość szczęśliwa, tylko zrobię jeszcze to i to i to. Dobrze, dobrze, zacznę się rozwijać, zacznę myśleć o równowadze w moim życiu, tylko najpierw jeszcze skończę robić stronę internetową dla mojej, stro- dla mojej firmy. Rozumiesz? Cały czas jeszcze, jeszcze nie, nie, nie. Mo- moja firma jest jeszcze nie na tym, nie jest jeszcze na tym etapie. Jeszcze to nie jest dos- dość dobry moment, żeby zająć się wreszcie tym, co jest tak naprawdę w prowadzeniu tej twojej firmy najważniejsze, czyli twoim dobrostanem, twoją wolnością, twoim poczuciem tego, że to, co robisz, ma sens.